Dobra, uwaga, uwaga. Obijacz na horyzoncie. Już masz, widzę, bosaka przygotowanego.
Tak.
Nie wiem, czy go widać, ale tam jest. Słuchajcie, odpadł komuś obijacz. Staram się go przybliżyć. Tam leży taki biały. Więc spróbujemy go zwerbować. <laughs> Ale zobaczymy, czy się uda.
Włoskie, a nie chińskie. Jestem pod wrażeniem.
Ale jest blisko.
Damy radę, masz sznurek.
No, malinkę jakąś rzeczywiście z tyłu. Jest miejsce, żeby to zahaczyć, więc powinniśmy dać radę. Uff.
Silnik jest podniesiony, dobra.
Oj, mam, dobra. Bo myślałam, że go zgubiłam.
Dobra, Agata.
Jest. To podejdź do przodu. Dawaj.
Powiem szczerze, ja nie wiem, czy to jest obijacz.
To jest...
Mm.
Nie wypał z drugiej wojny światowej.
To może być bojka ogółem.
To dawaj trochę może zróbmy.
Bo obijacz...
Chcesz lewą czy prawą burtą?
Prawą, prawą.
Prawą.
E, nie, lewą, jak pan idzie, jest dobrze. Ale mi się wydaje, że to jest bojka, bo by się przesuwała. To był obijacz.
Nie wiem. Obijacz?
Tam.
Obijacz! Za...
Odsuń się, odsuń się.
No.
Weź sznurek, sznurek, weź. Nachyl się. Nachyl się, Agata.
Nie mogę, nie mogę go chwycić. Czekaj, z tej strony. Chodź szybko tu. Dawaj go. Nie.
Masz? Masz?
Jeszcze chwila. Mam go!
Dobra, mamy.
Jest!
Dobra, robimy?
Woohoo! Wyciągnięty obijacz! No. To uwaga, obijacz złapany. Teraz trzeba będzie go, słuchajcie, e, przyczepić, tylko o. Zobaczcie, jaka jest różnica. To są te zwykłe małe, a ten jest taki większy, chyba od motorówy jakiejś odleciał. No ale się przyda, najwyżej go tam wysadzimy gdzieś później po drodze. Bo jakoś nie widać, żeby się ktoś po niego cofał, bo tu no nikogo nie ma po prostu więcej. <laughs> Dobra, to uwaga, będę wiązać, słuchajcie, tą. E, czekaj.
No, ja będę ciebie trzymał.
Dobra, to jest tak. I teraz tak. Czekaj, tak. I teraz to szło jakoś tu. I pod... tu?
Nie, jednak nie. Czekaj. Nie, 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 nie.
Nie? A jak?
Tak?
Tak, no.
Tak. Tak.
I tędy. No ja zrobiłam jakby z drugiej strony.
Nie, ale nie wyszło ci.
Aha, dobra, to już jest. Juhu! Zobaczcie, znaleźliśmy super miejsce do przycumowania. Dzisiaj jest po prostu mega gorąco. My tylko pierwsze dwa dni pobytu mieliśmy takie, no deszczowe, że rzeczywiście ta pogoda nam nie przypasowała, a teraz słuchajcie, jest super i zobaczcie, jak jest pięknie.
Tylko laski trzeba chować. Powolutku.
Spójrzcie na to, no to jest po prostu magia. Tak słońce świeci, jest cudownie.
Są.
I znaleźliśmy sobie idealną miejscówkę, zaraz wam pokażę. To spójrzcie, my tu sobie przycumowaliśmy, akurat jakby rufą tutaj, że możemy sobie tutaj ładnie zejść, Lejsol sobie tam biega. Spójrzcie, jak jest pięknie, w ogóle zielono, no jest cudownie. Pogoda nam totalnie dopisuje. Tutaj mamy od razu zejście, możemy skakać, słuchajcie, z dziobu. Także tu jest fajowo, bo możemy sobie właśnie skoczyć od razu do wody, możemy się wykąpać. Powiem wam szczerze, że woda może nie jest jakoś ekstra lazurowa, ale jakby no też taka być nie musi, tak? No jesteśmy jednak... <gasps> Ryba, orety! Teraz zobaczyłam, ryby tu pływają. Wcześniej ich jakoś tak nie widziałam. Nie było za dużo rybek. A tutaj rzeczywiście, no troszkę ich jest. Powiem wam, że ostatnio widzieliśmy nawet zaskrońce i to dwa razy. Widzieliśmy zaskrońce w dwóch miejscach, gdzie przybiliśmy. Można się tutaj spodziewać em, takich rybek. Z... Ojeny, jeszcze więcej ich. Ja nie bardzo lubię pływać z rybami. To akurat tak u mnie średnio, ale właśnie ponoć jeśli są zaskrońce w jeziorze, to znaczy, że woda jest czysta, więc pływa się naprawdę fajnie. O Boże, jest ich coraz więcej. A ja chciałam jeszcze wskoczyć do wody. <laughs> Lacey, gdzie ty jesteś? Patrzcie, Lejsola. Lejsunia! Gdzie ty tam weszłaś? Lacey, co ty masz, kija znalazłaś? Lacey zamiast pójść się napić wody do miski, to przychodzi do jeziora. <laughs> Ale fajnie, nie? Taki masz wybieg tutaj super, prawda, Lejsol? Tak? O, przecież, że się Lejsolowi podoba. Patrzcie, ile ma tutaj terenu do biegania. Po prostu sam las. No rajskie życie i pieskie wakacje. My jeszcze, zobaczcie, wzięliśmy ten kapok dla psa i powiem wam, że on się sprawdza rewelacja. Jeżeli ktoś z was no ma jakiegoś pupila, słuchajcie, w domu, no wiecie, jakby nie zmuszam królików do pływania czy coś, <laughs> ale jeżeli macie właśnie psiaka, no kociaki to raczej też średnio do wody, ale jeśli macie psiaka, który lubi się pokąpać albo właśnie gdzieś z nim jedziecie, chcecie go do tego zachęcić, to te kapoki są mega fajne. Spójrzcie, można tu bez problemu mm, zwierzaka zawsze wyciągnąć za ten kapok, no i jest odblaskowy, więc wam też nigdzie nie zginie. E, Także to jest naprawdę super, cieszę się, że my to ostatecznie kupiliśmy. Lacey już się do niego tak przyzwyczaiła, że już nawet nie ucieka, jak ją wołam, żeby to założyć. No na początku się trochę bała, nie wiedziała, o co chodzi. No i wiecie, to też jakby nie jest <gasps> łamatko.
To jakby nie jest takie um, no dla psa też wygodne, ale po chwili się przyzwyczaiła i wie już teraz, czemu to zakłada. Znaczy może nie wiem, czy wie, czemu to zakłada, ale na pewno y, jakby nie ucieka y, i jest jej w tym wygodnie. Kto tu przyszedł, co? Lejsolu, co tu przyniosłaś? Hm? Kije przynosisz? No ja wiem, ty tu masz po prostu rajskie życie, nie? O, zobaczcie, tu Lejsol ma wszystko wystawione, miski, jest sobie na brzegu, więc może sobie tutaj ze spokojem biegać, szaleć w lesie. No, a my tutaj sobie w ogóle zrobiliśmy sobie zejście, bo mieliśmy problem z tym zejściem, już wam pokazuję. Patrzcie, teraz jakie jest super zejście. Mamy normalnie wejście na pokład, pierwsza liga. Tak, do wody! Pływamy! Jak tam woda, misia?
Jak się zacznę chyba za długo zastanawiać, to się nie...
Super. Zimna. Zimna. <laughs> O, to jest nasze przejście superowe. Założyłam buty do pływania na wszelki wypadek. Ty co, ty nie chcesz płynąć? Ty już pływałaś, nie? Ty już jesteś mokra, dobra. Ja właśnie nie wiem, może ja też tędy zejdę. Chyba tak będzie najmądrzej. Yeah. Co, ty też idziesz? No to chodź z nami. No chodź z nami. Chodź, wejdziemy tędy, chodź. Chodź, Lejsol, idziesz? Tak? Idziesz też do wody? Chodź. No chodź. Chodź, Lejsi. Chodź. No chodź, Lejsunia. Chodź do wody, no chodź. No chodź, fajnie będzie, zobacz. No, no woda, tak. Chodź, Lejsol. Chodź, będzie fajnie.
Nie, powiem szczerze, że ja chyba się nie zanurzył.
Uwaga. Czemu?
Jak już masz, i tak jak już masz spodenki zamoczone, to Michał, to za jedno.
Ja tam się zamoczę. Kto się nie zamoczy? Co za cieniasy się nie zamoczą, co?
Popatrz na misia jakiś ten.
Chwila.
Ej, no, tata już pływa.
Jakie cieniasy? Jakie cieniasy?
A!
Patrz, Lejsol jedynie obserwuje <laughs> z brzegu.
Dobra. Tylko Lejsol się nie skusił.
Nie zamoczył się.
Ej.
O.
Płyniemy!
A tu jest ciepła.
Nie, woda jest spoko.
Ciągnę spokojnie.
Michał, ty jakoś chudniesz nam tutaj.
Uhu!
Trudno. Zawsze był.
Ech.
Dobra, wal.
Dawaj, misia, do wody. Skakuj. O, tu ktoś się odważył. Może przyjść.
Idź po psa.
Chodź, Lacey.
O, ale tu jeszcze zimniejsza.
Chodź, Lejsolek.
Chodź, Myślisz? Co ty takie piski? Jesteśmy po kąpieli. Suszymy się. No, jest takie słonko, że raz dwa wyschniemy. Także się trochę pokąpaliśmy.
Misia do tyłu.
O! Oj! O nie, będzie czyszczenie pokładu.
Do tyłu.
Szybkie. <laughs> Mega szybkie czyszczenie pokładu. A! Dobra.
Tutaj jeszcze.
Poczekaj, muszę podręczyć.
<laughs> Dobra, dawaj. Nabieraj. Uhuhu. Tu w ogóle znaleźliśmy sobie jeszcze e, taką miejscówkę, słuchajcie, gdzie można bez problemu rozpalić ognisko, można sobie e, właśnie posiedzieć tak fajnie wieczorem, pochillować, można e, wyciągnąć kiełbaski, także zrobić sobie takie, wiecie, smażone kiełbaski. E, my tam jeszcze mamy, wiadomo, no trochę tego, słuchajcie, pozabieraliśmy ze sobą i to jest naprawdę super sprawa, takie ognisko rozpalone w lesie, wiecie, jest taki klimat naprawdę super. Także pewnie sobie dzisiaj wieczorem też takie ognisko rozpalimy, zwłaszcza że mówi, jest tutaj ekstra miejscówka. Teraz póki co cały czas mamy słońce, więc jest totalnie ciepło. Ja już zdążyłam, słuchajcie, wskoczyć do wody. Raz, dwa się wysuszyłam. Aż jestem w szoku, że tak szybko. No włosy to w ogóle, słuchajcie, szybko mi wyschły. Ze strojem, tak wiecie, jest pół na pół, więc ja dobrze, że wzięłam trochę więcej tych strojów kąpielowych, bo jednak się przydają. No bo nie wszystkie po prostu super szybko schną, możemy je sobie wtedy raz, dwa zmienić i nie ma problemu, można się kąpać po prostu bez końca, bo woda jest po prostu mega przyjemna. O, widzę, że jakaś kolejna łódeczka płynie. E, obok nas tu jeszcze jest miejsce, no ale zobaczymy, czy się zdecydują tu przycumować, czy będą płynąć dalej. Każdy dostał coś pysznego, nawet Lejsol dostał, słuchajcie, świńskie ucho, takie suszone, pyszne.
Dobra, no, Agata.
Zresztą widać, że smakuje. Niam. Ale fajnie, moja trochę się nie udała za pierwszym razem, bo ją przebiłam na pół. <laughs> Ale teraz już daję radę. Do trzech razy sztuka, więc jeszcze mam jedną szansę. Gdyby spadła. Nie dla psa kiełbasa, Lejsonie. No ja wiem, kiełbaski fajnie wyglądają, nie? Ale niestety Lejsol się nie załapie.
No tak, okres studiów to był piękny czas w ogóle.
O toż okrutne. Przed nosem psu zabrali, nie?
Tak. Nie, misia?
No Lejsunia to nie dla ciebie niestety.
Okres studiów to piękny czas. Nie?
No tak. Kije przygotowane. Tak, tu się będzie smażyć kiełbasa. Właśnie tutaj. Ta kiełbasa tu przyjdzie. Ale Lejsonik nie dostanie.
Brzemię studiów to się teraz od góry.
Lejsonik ma swoje chrupeczki.
Od, od ten, oddaje.